Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie w kolejnym filmie lumpeksowym, tak bym to nazwała. Dzisiaj pokażemy Wam nasze najnowsze łupy. Dosłownie jakiś, nie wiem, tydzień temu, 2 tygodnie max byłyśmy w lumpeksie. A tak sobie zobaczyć, serio, to nie było jakoś takie, że my mieliśmy konkret do wyboru. Chciałyśmy sprawdzić, czy coś kupimy, no i się udało. A że Wy lubicie lumpeksowe filmy na naszym kanale i my też lubimy je tworzyć, bo to jest taka większa satysfakcja, że jakaś perełka wpada w nasze ręce za naprawdę grosze, bo dzisiaj będą bardzo tanie, chciałam powiedzieć kosmetyki, nie, ubrania. <laughs> Przez to, że właśnie musimy więcej jednak robić tych modowych filmów, bo wiemy, że je lubicie, my też je lubimy tworzyć, ale dobra, przechodzimy do rzeczy, zaczynamy lumpeksowy haul. Zacznijmy od tego, co mamy na sobie i to jest pierwsza rada. Szukajcie swetrów, ale to naprawdę, to serio, serio w lumpeksach dział ze swetrami zawsze jest imponujący, zawsze.
Dokładnie.
Nieważne jaki to jest lumpeks, swetry mają, nie wiem o co chodzi, czemu akurat ten element garderoby jest tak często w lumpeksie w takiej dużej ilości i takiej dużej dostępności.
Bo mi się wydaje, że właśnie to jest w lumpeksach też magiczne, że bardzo często tam są naprawdę świetnie składowo jakby dobrane swetry, które po prostu komuś się znudziły, a są tak świetnej jakości, że po prostu tam wpadają. Ale swoją drogą też wydaje mi się, że po prostu to jest tego typu jakby garderoba, którą jakby nakładamy, która też nie niszczy się tak szybko, a z drugiej strony no wybór tam macie ogromny. No ogromny.
Tym bardziej, jeżeli tak, jak znajdziecie w ogóle sweter, nie wiem, wełniany, czy bardziej bawełniany, no to one faktycznie są mniej zniszczone i po swetrach od razu widać, bo jeżeli trafia do lumpeksu sweter, to albo jest zmechacony i już wiadomo, że w składzie jest jakieś za przeproszeniem gówno, albo ładnie wygląda i właśnie przykładem są na przykład te, które mamy na sobie.
Latem, jesienią zawsze. Tak. Opowiadaj.
Tak, mój jest, to jest kapal w rozmiarze M, bawełniany z dodatkiem wiskozy, ale naprawdę nie był zniszczony, no nie jest zniszczony, uwielbiam go i w ogóle ma krój, który mnie bardzo zaskoczył i bardzo mi się podoba, że ma taką lekką stójkę, ale nie ma takiego przeszycia tutaj przy szyi i to chyba robi u mnie robotę, że to przeszycie nie odcina mi tej części, wiecie, mojej głowy od tułowia, bo to odcięcie często powoduje, że mój biust wygląda na większy, a tutaj nie dość, że kropki są bardziej w takich pionowych pasach, to jeszcze właśnie powodują, że ten biust wygląda na ciut mniejszy. Ja bardzo na to zwracam uwagę i lubię, kiedy mój biust po prostu jest trochę zrównoważony dla mojej sylwetki. Długi rękaw, jest miękki, jest taki porządniejszy, to jest grubsza bawełna, taka, no, taka, jakby to nazwać, taka dziergana, bo ona, wiecie, pod spodem jest taka jakby z białym przeszyciem, a to jest cała czarna, kropeczki takie lekko beżowo-białe, jest ciepły, bo skład jest dobry, naprawdę jest mi ciepło, dzisiaj mamy ciepło na dworze, więc naprawdę poświęcenie razy milion.
Wiecie, no dokładnie.
Ale to w ogóle też najlepsze było to, że jak ja zobaczyłam go na wieszaku, to było coś takiego, no i właśnie, kolejna rada, mierzyć, Jezu, mierzcie wszystko, co Wam wpadnie w oko, nawet jak macie takie małe, ale Mierzcie, bierzcie do tej przymierzalni jak najwięcej rzeczy, bo czasami może się zdarzyć jak w przypadku tego swetra, że ja nie byłam pewna, bo mnie do kroi, a nie, że te kropki takie infantylne, a ten krój, a może będzie za mały, a może coś tam.
Jak macie małe ale.
Jak założyłam, to się uśmiechnęłam. Uśmiechnęłam się do lustra. Mówię, kurczę, no naprawdę podobam się sobie, jest wygodny. Więc ta zasada mierzenia wszystkiego, co Wam wpadnie w oko, nawet jak Wam się wydaje coś cringe'owe, coś głupie, ale na przykład cokolwiek, jakiś 1% Was zaciekawi, jak zmierzycie, to może to będzie ta sama historia jak z tym swetrem.
Ja mam tam historię z koszulą, o której później totalnie, ale jeżeli chodzi o ten sweter, to ja kolejną radę mam taką, żebyście zwracali uwagę też na marki. Bardzo często to nie muszą być właśnie jakieś topowe marki, ale marki, które Wam już kiedyś się na przykład właśnie choćby nawet w lumpeksie sprawdziły.
To prawda.
Nie wiem, ile my już obie mamy rzeczy z Lindexu. To jest też...
<laughs> To dokładnie.
No dokładnie, dokładnie. Za każdym razem i to są faktycznie rzeczy, które się sprawdzają. To nie jest, to też jest jakaś chyba skandynawska bardziej sieciówka, ale faktycznie no ja mam na sobie, słuchajcie, sweter, który ma w swoim składzie chyba 20% wełny z alpaki. I to widać, czuć, on jest po prostu, on jest jak nowiutki. On jest po prostu tak, no tutaj miał jedno zaciągnięcie, muszę sobie to szydełkiem podebrać, bo jeszcze tego nie zrobiłam, ale to, co mi się w nim też bardzo podobało, to oprócz tego, że oczywiście czarny, klasyczny sweter jest bardzo wskazany na zimę, bo na przykład jeżeli bardziej chcecie zaszaleć z płaszczem, to on tworzy fajną bazę i podstawę. Może być też super na założenie jakiejś koszuli, która też będzie na przykład bardziej kolorowym akcentem, ale to, co mi się spodobało i co teoretycznie z jednej strony może być mniej praktyczne, to kwestia, że on ma naprawdę krótki rękaw, ale ja mam manię, zresztą obie mamy, podciągania rękawów. Tutaj tego nie muszę robić, więc w ogóle jest fantastycznie, a z drugiej strony dzięki temu, że on ma tak wspaniały skład, to po prostu też jest bardzo grzejący, więc dla mnie po prostu win-win, no i faktycznie taki po prostu klasyk, to jest też coś, co właśnie w lumpeksie naprawdę możecie, czego możecie poszukiwać, więc Lindex bardzo Wam polecamy, to jest naprawdę fajna marka. Ja też pamiętam, że kupowałam kiedyś w ogóle jakby coś z Zalando nowe, też mają jakby dziecięce rzeczy i też są świetne, więc naprawdę to możecie też w lumpeksie znaleźć.
Tak, więc u mnie jeszcze jeden sweter też właśnie z Lindexu i też właśnie ma w swoim składzie alpakę, mohair. I to jest taka mgiełka, taki bardzo duży, niby to jest rozmiar M, ale jest bardzo oversize'owym swetrem w kolorze miętowym, ale takim miętowym, takim zgaszonym, więc jak ja go przymierzyłam, nie byłam przekonana, bo ja ogólnie w mięcie nie chodzę. Takie kolory jakby mam wrażenie, że mnie wymywają, a to się okazało, że z brązowymi włosami całkiem fajnie się to zgrało i to będzie taka fajna alternatywa na takie narzucenie na siebie, na przykład na jakiś top pod spodem, bo on lekko gryzie. No ten skład jednak jest taki bardzo naturalny i podoba mi się też w tym swetrze to, że mogę go sobie układać, formułować i ja jestem też zdania, że nawet jeżeli patrzycie na jakiś ciuch i macie wrażenie, no dobra, rozmiar M, L, S, Po prostu serio mierzcie, nawet te rozmiary niech Was nie wystraszą, bo bardzo często jest tak, że na przykład jakiś sweter był wyprany tak, a inaczej, na przykład się skurczył albo się rozciągnął, ale dobry jest wciąż składowo. Ja nieraz tak zrobiłam ze swoimi swetrami jakimiś przez przypadek, ale na przykład właśnie ten, on wydawał się taki ogromny, taki duży, ja mówię, kurde, rozmiar M, coś jest nie tak. I faktycznie jest duży, ale ja na przykład lubię ten oversize'owy look, więc możecie też szukać właśnie rozmiarówkowo tak bardziej otwarcie, żeby się nie zamykać tylko na swój rozmiar, nie szukać tylko na przykład jak nosicie S to S, jak L to L, tylko nawet te bardzo duże rozmiary, na przykład jak z marynarkami, tak, nie, na męskim dziale, żeby poszukać, bo na męskim dziale bardzo często są bardzo fajne ciuchy, też świetne jakościowo, o wiele mniej zniszczone niż te damskie, no jednak mam wrażenie, że faceci naprawdę jakoś mniej niszczą ciucha, bo są po prostu mniej, jakoś rzadziej noszone i te składowe ubrania są świetne. Ja na przykład marynarki w mojej szafie z lumpeksu chyba dwie albo trzy to są typowo męskie, takie naprawdę męskie, męskie, widać nawet for men i są wełniane, są świetnej jakości i je uwielbiam, a są na przykład jakimś rozmiarem, nie wiem, 44, nie? I też fajnie to wygląda, bo teraz moda się bardzo, tak mam wrażenie, otwiera na wszystko, więc cokolwiek w lumpeksie wam wpadnie w oko, to już nie myślcie w kategoriach, a siara, nie, no właśnie może to będzie coś takiego, co później ktoś powie, ale masz fajny ciuch, skąd to jest?
Ja mam przy kolejnym łupie aż 3 rady. Dwie już się tutaj pojawiły, a jedna, od której zacznę, to fakt, że fajnie do lumpeksu pójść z kimś, bo jeżeli jest to tak duży lumpeks, jak na przykład ten nasz, naprzeciwko Renomy nad HEBE, który jest dość duży, jeśli chodzi o powierzchnię, naprawdę fajnie jest, żeby móc się podzielić i tam są, wiecie, takie po prostu jakby korytarze i my zawsze z Maru robimy ty po jednej, ja po drugiej i dzięki temu nie jesteśmy zmęczone tym, że tych ciuchów przeglądamy za dużo, a z drugiej strony jesteśmy dokładne i przeglądamy ciuchy.
Tylko to musi być zaufana osoba.
Musi być to osoba zaufana, dokładnie, że nie pominiesz, że nie pominiesz.
Bo ja tobie ufam na przykład. Wiem, że pokazujesz, tak. I pokazujesz mi te rzeczy, które naprawdę wiesz, że mi się mogą spodobać, nie?
Tak, więc to jest super, ale właśnie tak Maru znalazła dla mnie koszulę, która właśnie podtrzymuje trik pod tytułem, to jest rozmiar 42 albo 44, jest ogromna, jest ogromna, ale okazało się, że jej jakby fason, jej materiał, który tutaj akurat nie jest jakimś kozakiem, bo to jest chyba po prostu bawełna z dodatkiem, nie pamiętam czego, ale coś mnie tam nie zadowoliło składowo, ale niemniej ma naprawdę przepiękny, bardzo inny taki krój, bo oprócz tego, że ma właśnie marszczoną stójkę, ma delikatną jakby łezkę taką w kwestii dekoltu, ma też jakby dodatkowe tutaj jeszcze zdobienia, ale w swojej formie i tak jest taka prosta i boho, no ale jest właśnie ogromna, ma też w ogóle jeszcze rękawy, które mają dodatkowy mankiet, taką falbanę, więc to jest akurat na przykład tutaj w tym przypadku się sprawdziło to, że one są nawet na mnie lekko za długie, ale to wygląda fajnie w tym konkretnym fasonie, więc jak najbardziej nie bójcie się dużych rozmiarów, idźcie z kimś.
Mhm. To jest ogromne. Mhm. Krój. Mhm. Mhm. Falbany. Mhm. Mhm.
I co jeszcze miałam? I żeby szukać po prostu klasyków też, takich właśnie stricte na przykład biała koszula, więc jak najbardziej, no to jest taki łup, który miałam właśnie, o wiem, że miałam tak, że Marią dała, właśnie ona była tak wielka i stwierdziłam, Nie wiem, no jest piękna, ale chyba będzie po prostu za duża i tak dalej, ale nie no dobra, biorę, mierzę.
Mhm.
No i jak już ją przymierzyłam, to się rozkochałam.
Tak. No i to jest dowód na to, że na te ogromne rozmiary da się ułożyć, tylko musicie ocenić potencjał materiału, bo gdyby to był sweter 44, to myślę, że Karola by wyglądała karykaturalnie, ale że to jest koszula, która pięknie opływa ciało, jest boho, no to ja mówię, nie no, musisz ją przymierzyć, no i cieszę się, że trafiła do Twojej szafy, bo wygląda naprawdę spektakularnie.
Dokładnie. Prawdopodobnie.
A propos koszul albo bluzek, znalazłam bluzkę, która jest z NAKD, czyli Naked chyba to się powinno odczytywać, rozmiar 40, czyli tak mówię, idealnie właśnie tutaj w okolicy biustu, kopertowa, koszula granatowa, lekko błyszcząca. I na początku nie byłam do końca przekonana, z tego względu, że jest taka trochę krótsza, ja też kopertowych jednak bluzek nie lubię, bo nie lubię świecić dekoltem, ale zakładając tę bluzkę z jakimś topem pod spodem, ja już jakby ograłam sobie to mniej więcej w głowie, co ja mogę z nią zrobić. To też jest taka ważna rada, żeby od razu się nie poddawać. Jeżeli ciuch dla Was ma potencjał, podoba Wam się materiał, widzicie, że jest naprawdę kozacki, bo tutaj też jest bardzo dobra bawełna z wiskozą, taka lekko błyszcząca, lejąca. I tak myślałam sobie, kurczę, bo to jest naprawdę dobry ciuch, on jest w ogóle niezniszczony. Ta bluzka wygląda tak, jakbym ją po prostu wyciągnęła prosto z pudełka z wysyłki z NAKD. Rozmiar się zgadzał, jakby założyłam ją, ma taką haftkę, którą zapinam, ale wciąż ten dekolt dla mnie jest za duży. Ja po prostu, to jakaś taka cnotka jest, nie wiem o co chodzi, ale po prostu lubię mieć pod spodem zakryty większość tutaj dekoltu, nie jestem z tych osób, które eksponują aż tak dużo ciała. I to fajnie się sprawdza, że można właśnie pomyśleć, co ja z tym ciuchem mogę zrobić. Karla mówi, że może tutaj jakąś haftkę zaszyć, to też jest dobry pomysł, czy nawet jakąś tam taką spinką, agrafką. I naprawdę to ubranie jakby robi robotę. I to też pewnie będzie na jakieś większe wyjścia, to nie jest jakby dla mnie bluzka na co dzień, ale była takim łupem, że jak ją zobaczyłam, to pomyślałam sobie, na 100% jak jej nie kupię, to ja w domu będę o niej myślała. Miałyśmy parokrotnie takie przypadki. Kolej pamiętam taki płaszcz skórzany i ona w końcu go nie wzięła, był bardzo unikatowy i do dzisiaj o nim myślimy, a to było 2 lata temu, wiecie.
Do dzisiaj.
Naprawdę tak jest, więc jeżeli jakiś ciuch, sprawdźcie też cenę, bo my na przykład byłyśmy akurat, kiedy te ubrania kosztowały no naprawdę niedużo i włożyłam tę bluzkę na, nie wiem, 8 zł chyba kosztowała. No i później w ogóle Karla mówi, ona wygląda jak The Other Side'owa. Ja później wchodzę na stronę The Other Side, dokładnie taką bluzkę mają w ofercie, tylko szarą, przysięgam, dokładnie taka sama. Mówię, no nie wierzę, za 289 zł, a moja jest za 8. I jest świetna, więc naprawdę dawajcie szansę ubraniom, którym nawet trzeba coś zmienić, coś dodać, bo warto.
A ja ostatnia jakby rada i ostatni mój łup. W moim przypadku kwestia doboru spodni w sieciówkach jest naprawdę utrudniona. Moje nogi są dość długie i ja autentycznie kupując spodnie w sieciówce zawsze mam za krótkie, a jeżeli chodzi o spodnie, które rozmiar na długość mają, są po prostu droższe, a ja jestem totalnie jeansowa, ja kocham jeansy, traktuję je wręcz jak dresy, dla mnie są tak wygodne, że ja chodzę w nich na co dzień. No i również po prostu bawię się z córką w tych jeansach, więc u mnie po prostu szkoda mi jest bardzo drogich spodni, bo ja mam automatycznie już zajechane kolana.
Po prostu tak jest, więc te, które mam jakieś swoje Levisy, Levi'sy, to sobie po prostu je oszczędzam i są faktycznie po prostu wyjściowe. Natomiast potrzebuję spodnie na co dzień, które, no tym bardziej jak teraz idzie jesień, zima, ja nie chcę świecić skarpetą do butu.
<laughs> Chociaż ten trend swój z kolorowymi skarpetami też jest całkiem git.
Więc kupowanie dla mnie jeansów w lumpeksie to jest absolutnie coś wspaniałego, bo nawet jeżeli są troszeczkę krótsze, to nie jest mi po prostu tak szkoda, bo to jest kwestia właśnie kilku złotych.
<laughs>
A jeżeli jeszcze trafi Wam się właśnie jakaś super marka, a te spodnie, które Wam teraz pokażę, to jest Weekday, czyli też marka, która jest dość gdzieś tam popularna, właśnie Zalandowa też, więc czuję, że to też jest dobra jakość, bo właśnie te spodnie, mimo że są używane, wyglądają świetnie.
Zalandowa też. Mhm. Świetnie wyglądają, no.
Są jakby, mają tą takie nie suche, tylko takie, wiecie, że są ucięte, nie mają surowe, dokładnie, tego chciałam powiedzieć suche, <laughs> a chodziło mi o surowość, ale faktycznie też w ogóle idąc, to było, ja rzadko idę z założeniem znalezienia czegoś, bo mnie to trochę ogranicza.
Surowe.
Ja wiem wtedy, że nie mam takiego mocno, mam zamknięty umysł na to, że idę do lumpeksu i szukam czegoś. Wiadomo, że tak się też da i bardzo często szczęście może Wam sprzyjać, ale ja wolę iść z otwartą głową i nie planować, co chcę kupić, tylko po prostu właśnie szukać wieszak po wieszaku, ale w tym przypadku faktycznie z tyłu głowy miałam tak ciemne dżinsy. Nie mam ciemnych jeansów. Fajnie, bo mam właśnie no teraz jeansową kurtkę, chciałabym jakiś kontrast koloru jeansów, więc udało się. Trafiły się i są naprawdę, no rozmiar, wszystko się tutaj zgadza.
Są jakby na Karolę szyte, one tam czekały na nią, nie?
Dokładnie, jakbym kupowała i dobierała swój rozmiar, więc naprawdę tam można znaleźć wspaniałe jeansy, to nie jest moja pierwsza para i uważam, że no właśnie,
Mhm. Przecież mamy też Lewisy z...
tak, mamy.
To, no wiecie, no to są spodnie, które normalnie kosztują 5 stów, a my je kupowałyśmy za 10 zł, więc mamy je w szafach wciąż i naprawdę polecamy szukać właśnie markowo, jak Karola mówi, w jeansach. U mnie ostatni taki łup, który znalazła Karola, ten pomarańczowa bluzka w kwiaty. I to jest bluzka, która jest z Reserved, jest z wiskozy, bardzo dobrej jakości wiskozy, bo z taką lejącą, taką bardzo tulającą skórę, więc przyjemna, tylko, no właśnie, jest to rozmiar XL, więc jest naprawdę duża, nawet jak na mnie, na mój biust, jest za duża, ale przez to, że ona normalnie ma być hiszpanką, ja ją sobie układam jako taką bardziej tutaj łódeczkową opcję dekoltu, bo ma bardzo ładny kolor. W sumie Karola tak stwierdziła, że do filmów, my czasami tak mamy, wiecie, to jest jednak nasza praca też polega na tym, że niektóre ubrania dobrze wyglądają w kamerze, niektóre nie. Mamy też taką część garderoby, która jest przede wszystkim nastawiona na nagrania, bo żeby to było dla Was miłe dla oka, dbamy o to. I ta bluzka faktycznie ma potencjał. Jeszcze nie wiem, czy jej nie ograć tak, że wyciąć w ogóle ten dekolt i oprzeć na maszynie go tak na łódkę totalnie, żeby był surowy, bo jednak ta lekko pomarszczona opcja gumki tutaj przy dekolcie mnie drażni i nie wiem, czy po prostu nie będę chciała na surowo, bo to jeszcze potrafię na maszynie zrobić, więc tylko nie wiem, czy chcę ryzykować z takim dobrym materiałem. Zobaczymy. No ale tak czy siak, ten kolor pomarańczowy, który mi siedzi, lekko taka już jesienna opcja właśnie z tymi takimi liśćmi, takim jakby no, roślinny motyw, fajnie wygląda, 3/4, bardzo łatwo ją ułożyć, więc widzicie, to jest jakby jeden z tych takich elementów, że bardzo duży rozmiar, którego <laughs> nie noszę, bardzo taka powiedzmy, ten krój taki nie do końca mi pasujący, ale jednak mający potencjał, że widzę, że mogę coś zmienić i mi się chce, no to biorę. Ona kosztowała chyba też jakieś 8 zł, bo ta wiskoza trochę cięższa była, bo ona jest taka właśnie lejąca, taka porządna, to nie jest taka podfruwajka, bardzo ładnie kryjąca, więc no też te takie duże rozmiary, słuchajcie. I ja w ogóle uważam, że fajnie jest w lumpeksach też szukać takich rzeczy, które normalnie byście nie kupili. Normalnie byście nie wydali tej kasy, a tutaj za takie małe pieniądze, jak już zmierzycie, bo to nie o to chodzi, żeby brać na potęgę, żeby zagrać swoją jakby garderobę, to totalnie nie o to nam chodzi, tylko właśnie tego typu elementy w garderobie są takie przełomowe czasami. Jak ja na przykład wtedy, kiedy kupiłam ten taki sweter czarny w róże, ja go wciąż mam i czeka na jesienne klimaty i też jest z lumpeksu, jest świetny, jest w kategoriach takich właśnie swetrów, takich bardziej gęstych, takich mocnych, bawełnianych bardziej i też jak go zobaczyła, Karola, bo ty go znalazłaś, mówię, musisz go zmierzyć. Ja mówię, nie no, gdzie wiocha? Założyłam pierwsza, po prostu mierz od pierwszego wejrzenia. Mierzcie. Więc tak, to jest chyba wszystko na dzisiaj.
Dokładnie. Mamy nadzieję, że ten kolejny odcinek również Wam się spodobał, więc nasze lumpeksowe łupy to na pewno nie jest ostatni.
Ja tylko chcę jeszcze o coś spytać. Czy macie do polecenia dla nas jakieś lumpeksy online?
I w Warszawie!
Oj, w Warszawie, bo też miałyśmy myśl, żeby...
O, dokładnie.
O, tak!
Czyli Lumpeks Online, super, że to powiedziałeś. Lumpeks Online, bo chciałyśmy zrobić też taki przegląd, żebyście osoby, które nie są z Wrocławia, mogły skorzystać z tego, że na przykład polecimy Wam właśnie jakąś konkretną stronę.
Mhm. Tak, oprócz Vinted, bo my tak jakby znamy te aplikacje, chodzi nam o konkretne jakieś takie, jak na przykład baza Vintage chyba jest od Aż Plum Plum, to na przykład wiem, że jest, a reszty give it to me.
Dokładnie, no dokładnie. Jakieś lumpeksy online, dokładnie.
<laughs>
Plus faktycznie znowu będziemy pojawiać się w Warszawie i mamy taki plan na film, w którym właśnie sprawdzimy warszawskie lumpeksy, więc będziemy Wam wdzięczne za takie sprawdzone adresy, żebyśmy nie musiały problem.
To będzie fun.
To będzie super fun. Także czekamy na Wasze komentarze, będzie nam miło, jak zasubskrybujecie, jeśli jeszcze nie jesteście naszymi subskrybentami, bo naprawdę trzeba się gdzieś tam przebijać przez te algorytmy, a to z pewnością nam pomoże i będzie nam bardzo miło, jak też zalajkujecie i oczywiście odwiedzicie nasz Instagram, bo tam jesteśmy z Wami na bieżąco.
Mhm.
Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Pa!